Dziękuję. Zanim usłyszymy odpowiedź, chciałem pozdrowić obecnych na sali stypendystów programu Kirklanda, którzy są na galerii, a także gości ze Śremu, jak rozumiem, którzy są na drugim. Bardzo nam przyjemnie. Teraz odpowiada podsekretarz stanu w Ministerstwie Infrastruktury i Budownictwa, pan minister Jerzy Szmit. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panowie Posłowie. Może zanim odpowiem na zadane pytania, może kilka słów na temat sieci drogowej w Polsce i w ogóle sytuacji, przede wszystkim jeżeli chodzi o drogi samorządowe. Łączna sieć dróg publicznych w Polsce to jest blisko 420 tysięcy kilometrów, a drogi krajowe to jest niecałe 20 tysięcy kilometrów, a więc mniej niż 5% całej sieci. Co prawda drogi krajowe przenoszą 60% ruchu, no niemniej jednak te 95% to są drogi samorządowe i pytanie o to jest jak najbardziej uzasadnione, o stan dróg samorządowych. Tym bardziej, że raport NIK-u, który opisywał w ubiegłym roku stan dróg samorządowych, rzeczywiście pokazał ich bardzo zły stan, pokazał ogromne potrzeby, jakie są, aby ten stan dróg samorządowych poprawiać. Ale może już odnosząc się do tych konkretnych pytań. Otóż jeżeli chodzi o drogi samorządowe, mamy jako rząd dwie możliwości takiego bezpośredniego wsparcia budownictwa drogowego na drogach samorządowych. Po pierwsze jest to Program Rozwoju Gminnej i Powiatowej Sieci Infrastruktury Drogowej. Na lata 2016-2019 jest na to zagwarantowane 3 miliardy 800 milionów złotych. Jeżeli chodzi o ten program, to jest tutaj 5 kryteriów, które decydują o przyznawaniu środków, o które wnioskują poszczególne samorządy. Tu przede wszystkim chodzi o samorządy gminne i powiatowe. I tak konkretnie w poprzednim roku, 2016, rozdysponowano 800 milionów złotych. Na pierwszym okresie było to, w pierwszych wnioskach zostało zakwalifikowane 492 zadania z poszczególnych gmin i powiatów, natomiast zrealizowano w sumie 850 zadań, z tego 538 na drogach gminnych i 311 na drogach powiatowych. Na ten rok 2017 też termin składania wniosków minął 15 września. One były rozpatrywane i Do 31 grudnia nastąpiło zatwierdzenie tych list i dostępny limit to na ten rok to również jest 800 milionów złotych. Druga możliwość finansowania czy współfinansowania dróg samorządowych to jest rezerwa subwencji ogólnej. W 2016 roku było na to przeznaczonych 335 milionów złotych i w całości ona została wykorzystana, zrealizowano w sumie 347 zadań. I tutaj z tej drugiej rezerwy właśnie mogą szczególnie też korzystać drogi wojewódzkie, o które pan poseł pytał, szczególnie jeżeli chodzi o obiekty mostowe, bo jednym z głównych celów, na którym ta rezerwa jest uruchomiona, funkcjonuje, to jest wspomaganie modernizacji, wspomaganie naprawy, czy wręcz czasami budowy przepraw mostowych. Natomiast to pytanie dotyczące samej możliwości przekwalifikowania dróg z dróg wojewódzkich na drogi krajowe. Jest taka możliwość. Ten wniosek w tej sprawie powinien złożyć zarząd województwa konkretnego do ministra infrastruktury i budownictwa, czy ewentualnie do ministra właściwego do spraw transportu. Ten wniosek potem jest opiniowany przez generalnego dyrektora dróg krajowych i autostrad i decyzja musi zapaść do końca trzeciego kwartału danego roku, żeby od przyszłego roku, od następnego roku, od 1 stycznia droga mogła zmienić kwalifikację na drogę krajową. To oczywiście musi być odpowiednio umotywowane, rozpatrywane, bo nie rzecz w tym tylko, żeby zmienić kategorię, tylko rzeczywiście uzasadnienie i zmiana wpływała na poprawę spójności sieci.